Kanał ten, co ci wyślę. Masz kurwa godzinę. Bardzo bym cię prosił, żebyś to zrobiła. No zróbcie tam sobie zebranie, zobaczcie, ja już wam mówiłem, kto to jest, co, jak, ten. Blokowali wam kanał Masno. Czemu usunęli kanał Masno na YouTube? Wątpię, że usunęli, pewnie Boxdel usunął. Ta, Boxdel usunął, na pewno. Ta, właśnie sprawdziłem, czemu usunął, no bo nie wiem, no koniec projektu, wyprowadzamy się, no. Też nie, nikt mi nie mówi, że YouTube usunął kanał, kurwa, jak wczoraj jest info, że się wyprowadzamy, że nie mieszkamy i że koniec projektu. Usunął na bank. Kurwa, nie wiem.
Kurwa, aż mi się nie chce, stary, uciekać, wiesz?
Czego ty płaczesz, kurwa, uciekaj. Ja nie wiem, dlaczego ten kanał w ogóle zniknął, nie? Czy ktoś go ręcznie usunął, czy to jest... Aż zaniemówiłem na live, wy też, kurwa, nie wiecie, o co chodzi. Ja też nie wiem, naprawdę. Usuwają kanał i kto go usunął, kurwa?
Zdejmij maskę.
Kurwa, ja to nie wiem, co się <laughs> dzieje.
No nie.
Całe spocone ręce mam, kurwa.
Chłopie.
Jaki kanał? No nasz, nie wiem, z powodów naruszenia. Gdzie na? Do jutra.
No, siema.
Wiem, nie? Wiem tylko, że Michał potrzebuje 2 dni na odzyskanie kanału. I że dostanie go jutro albo pojutrze będzie miał kanał zwrócony, nie? To tylko tyle wiem, nic więcej nie wiem. Zrobiła się lipa dla kogoś, nie? Dla mnie tak bym powiedział w 5%, gorzej z innymi, bo tam jednak wiecie, w filmach większość udziałów w filmach to wiecie kto miał, nie? Inni aktorzy, prawda? To i oni są najbardziej poszkodowani, to ich jest szkoda. Nie jakiegoś tam gościa w różowym kominie. Ale też nie ma co tak mówić, bo przyczyna nie jest nieznana. Przyczyna jest nieznana zniknięcia kanału. Są tylko domysły. Support też nie potrafi odpowiedzieć na pytanie dlaczego.
Ale jedyne, co na razie odpowiedzieli, to że badają sprawę, że nie wiedzą, o co chodzi, bo oni nagle nie wiedzą, o co chodzi, ty. Rozumiesz? Oni wywalają kanał i oni nagle nie wiedzą, o co chodzi. I 2 dni gdzieś będzie trwało, żeby go przywrócili, ten kanał, nie? I tyle. I tyle. Z grubym brzuszkiem, w garniturku, jadący S-klasą, wyciągający telefon, halo, zrób to i to, masz godzinę. No tylko tak to widzę, nie? I chętnie bym poznał takiego typa, bo bym go rozjebał. Na początku by była normalna gadka, argumenty i te sprawy. Co on wie o internecie, co on wie o mnie, jakie ma argumenty, co mi chce powiedzieć, za kogo mnie ma. Później dopiero by były jakieś tam czyny, nie? W chuj, ale no nie mogę też, wiecie, to są moje jakieś tam tylko wyobraźnia, nie? Moja tak mi nasuwa temat, że tak może być, że tak jest, że faktycznie jest taka osoba, która tak robi. Ale tak naprawdę faktycznie może być to jedna wielka jakaś pomyłka, nie wiem. No nie wiem, co wam powiedzieć, kurwa, czekajmy te 2 dni, zobaczmy sami. Sam jestem ciekaw, co tam się wydarzy, bo nie mam pojęcia, totalnie jestem w szoku. To mi jebie jakimś takim, wiesz, śmierdzi mi to jakimś takim totalnym jakimś, że ktoś po prostu albo jest ktoś manipulowany, albo no nie wiem, już nawet nie wiem, co powiedzieć. Teorie można spiskowe, kurwa, siać na ten temat, bo to jest chore, naprawdę chore. Wysadzić jakiś kanał i kto to wysadził? Czy to manualnie, czy to algorytm zdjął? Bo nie wiadomo teraz, czy to algorytm zdjął, czy to YouTube manualnie kliknął. No kurwa, tylko możemy rozkminiać i domyślać się. A domyślicielem nie jestem za dobrym. Więc no nie wiem, najbardziej bym chciał właśnie wiedzieć, czy to zniknęło manualnie, to ktoś ściągnął, czy algorytm. Wątpię, że o 20, kurwa, trzeciej, jak to miało miejsce, że to ściągnął ktoś manualnie, bo support nawet nie pracuje o tej godzinie. Dziękuję bardzo. Oni pracują, wiesz, do jakiejś tam 20, coś takiego, do 19 chyba nawet. A to było o 23. I kto to kliknął? Jeśli ktoś kliknął.
Bo kliknęli sobie film urodziny. Wiesz, o co chodzi? Kliknęli sobie w film urodziny, nie? Że na podstawie filmu urodziny Masnego Teda. My patrzyliśmy tak ten film, on dobrze zmontowany, nic tam. Na początku myśleliśmy, bo w miejscach publicznych nie wolno nagrywać. Jeśli jest widoczna czyjaś twarz, to już możesz mieć wysadzony właśnie film i możesz dostać strajka. No ale strajk to strajk, nadal masz kanał, a tu kanał zniknął. Więc nie może być tak, że za czyjąś twarz w galerii, bo jednak tam chłopaki zakupy robili na te urodziny w galerii. I totalnie, kurwa, jest milion wersji, jak to się stało. Jeśli ja mam się wypowiedzieć jako ja i nie kierować się takim wspólnym zdaniem chłopaków nagrywających, ja mam swoje jedno wielkie zdanie na ten temat. Takie w skrócie w sumie. Tak jak mówię, dla mnie, ja już jestem w tej sytuacji parę lat, gdzie chłopaki nawet nie posądzają, że to jest znikło przez jakiegoś tam gościa w różowym kominie, że to nie jest przeze mnie. No brzydko mówiąc, nie jest to przeze mnie. Ja mam swoją teorię, że to jest tak. Jedzie sobie gruby ziomek, kurwa, S-klasą, wyciąga telefon. Na co dzień nie korzysta z internetu, czasem wejdzie. Ma kontakty, nie? Masz godzinę. Usuwasz. Usuwasz kanał, ten, co ci wyślę. Masz, kurwa, godzinę. Bardzo bym cię prosił, żebyś to zrobiła. No zróbcie tam sobie zebranie, zobaczcie, ja już wam mówiłem, kto to jest, co, jak, ten. W ogóle jakim cudem to stało 10 miesięcy, ty mi powiedz. Czemu wy tego nie pilnujecie? Tak mam wrażenie, kurwa, że tak jest, nie? Bez kitu na 100% kurwa tak jest. No przysięgam, na bank tak jest. Wujaszek ma wuja? No, chujowa mega. Nie, nie mam spiny z Boxdelem.
COLORINGBIKE74.
Nie mam spiny z Michałem.
1 złoty. Siema, masz jakąś spajnę z Boxdelem?
Czemu mam mieć? Ale czerwony jestem. Od ręcznika.